Waiting for the sunshine. Waiting for the sunshine. Ooh, waiting for the sunshine. Waiting for the sunshine.
Jesteśmy właśnie w salonie Inter Motors, mamy fajny motocyklowy klimat, a to dlatego, że trwa Motocyklowa Warszawa na 5, czyli cykl 5 eventów, 5 dni otwartych w 5 salonach Inter Motors warszawskich, stołecznych, z czego dwa są nowe. Na Ursynowie, na ulicy Giewont i w Wesołej na ulicy Trakt Brzeski. Jest fajny motocyklowy klimat, ale gośćmi są nie tylko motocykliści, są też pieski. W tym momencie jesteśmy na ulicy Modlińskiej przy salonie Uma Bike. Tak jak na każdym kolejnym evencie będzie sporo atrakcji dodatkowych. To, co pieski lubią najbardziej, czyli m.in. grill. Cykl wydarzeń Motocyklowa Warszawa na 5 zaplanowany jest od 13 maja do 10 czerwca w każdą sobotę w godzinach otwarć tych punktów, czyli najczęściej od 10 do popołudnia. Chodźmy zobaczyć, co jest w środku i co na Was czeka. W salonach Inter Motors poza świetną motocyklową atmosferą, grillem są też dodatki takie jak gadżety i upominki. Można zakręcić kołem tortury fortuny i coś wygrać, ale jest też coś grubego. Jest maszyna do ćwiczenia refleksu. Póki co tutaj ja mam rekord 92, proszę pobijcie to, bo do zgarnięcia jest kask Nolan, integralny albo szczękowy, do wyboru rozmiar i kolor. Na każdym evencie jest jeden kask do zgarnięcia. Zróbcie to. W każdym punkcie, przy każdym evencie czekają na Was też profesjonalni doradcy. Pomogą Wam dobrać rozmiar kasku, kurtki czy czego sobie tam zapragniecie. Wpadnijcie, może uzupełnicie swoją szafę.